Witajcie w czwartym dniu. W czwartym dniu. Tak. Wczoraj, no niestety, niestety, moi kochani, kamera mi padła. Po prostu bateria zrobiła kaput. Ja coś do was mówiłam, a tu nie ma baterii. No to no. Teraz naładowałam baterię i mogę dla was nagrywać. <laughs> W oko sobie palce włożyłam. Mamy dzisiaj czwarty dzień naszego pobytu w Grecji. I dzisiaj w sumie po śniadaniu od razu co zrobiliśmy? Poszliśmy na pączka. No i po pączku teraz właśnie niedawno wróciliśmy. Jest godzina dwunasta pięćdziesiąt dwa i moi kochani, jedziemy do Georgioupolis znowu. Ale <clears throat> no trzeba tutaj pozwiedzać, a nie. Co my mamy siedzieć w hotelu? Co nie, kochani? Co nie? Co my mamy siedzieć w hotelu? My będziemy podróżować, my będziemy zwiedzać. Georgioupolis nie zwiedziliśmy całe. Się zwiedzimy do końca. Także no. Także my się ogarniemy. I miejcie nadzieję, że tutaj ta chusta mi nie spadnie. Bo jak spadnie, to ja po prostu, to ja wtedy zrobię kaput. Nie bateria, a ja. Dobra, lecę nagrywać TikToka, outfit check. <laughs> I widzimy się później. Buziak. Jesteśmy na przystanku autobusowym, bardziej to autokarowym, bo to na autobus to, to za duże jest po prostu. I czekamy już, nie wiem, jest opóźnienie siedmiominutowe. No i czekamy. Ogólnie w Grecji to jest normalka, że się tak spóźniają autobusy. Autokaro, autobusy. Eee, a w ogóle, a słyszałeś o tym? Bo dzisiaj e, na TikToku rano widziałam e, taką ciekawostkę odnośnie Japonii. Chyba to była Japonia, chyba tak. Że jeżeli chodzi o komunikację miejską, bardziej to pociągi, ale komunikacja miejska, to nawet za minutowe opóźnienie oni przepraszają, albo nawet trzydziestosekundowe. O, Krzyś zmęczony.
Ich roczne opóźnienie pociągów wynosiło chyba piętnaście sekund.
Tym, tymczasem Grecja. Siga, siga. To znaczy po Gre... Ej, coś przyjechało.
Nasz bus.
Dobra. Może, może coś przyjechało.
No, czekajcie. Czekajcie.
Zobaczymy. Czekajcie! Właśnie wysiedliśmy i idziemy ku morza.
I też trzeba będzie coś zjeść. Coś poszukać. Co nam się uda zjeść? Carbonara? Ej, właśnie, bo wy, nie wiem, ale ja po prostu, ja dopiero teraz czuję taki dryg do nagrywania.
Nie.
W sensie zawsze mnie e, interesowało nagrywanie i tak dalej. E, kamera, czy to TikToki i tak dalej. Po prostu lubiłam to robić, ale jeżeli chodzi o kamerę, no to też jest z nią ciężej po prostu, bo po prostu trzeba się przemóc. No to też tak, tak nie wiem. Czułam się na początku strasznie niekomfortowo, jak tak chodziłam z kamerą. I tak, co ludzie sobie myślą? No ale teraz to tak, tak, tak bardziej mi się to tak, no nie wiem. Wiecie, o co chodzi. Tak? Wiesz, o co chodzi?
Wiem, o co chodzi.
Wiesz, o co chodzi. Wy też chyba wiecie.
O co ci chodzi, ziom?
O co ci chodzi, ziom? I ten. No i teraz czuję się tak swobodniej po prostu z tą kamerą. Fakt, może majtam, może jeszcze nie mam e, aż tak wyostrzonego obrazu, bo ja tak średnio co kurde widzę w tym słońcu. No, strasznie średnio.
Jeszcze mikrofon.
Tak, ej, właśnie, właśnie, e, będę musiała zainwestować w mikrofon, bo pewnie e, będziecie słyszeć te wszystkie szumy samochodów i wiatru i innych takich główien.
Inwestycje będą w toku. Nawet jest już jeden wypatrzony.
Tak, jest już jeden wypatrzony, pracka była, zarobiona kaska <laughs> i będzie kupione. No i dobra. A, a co właśnie z carbonarą? Bo jak byliśmy ostatnio w Georgioupolis, e, to ja zamówiłam musakę, e, danie takie greckie tradycyjne. E, to było taka ala zapiekanka z mięsem mielonym, z bakłażanem, e, z tam były jeszcze co? Ziemniaki i jeszcze, czy to mi się automatycznie wyostrze, czy nie? Nie wiem, dobra. Jak nie będzie ostre, to przepraszam was, kochani, ale no. No, <laughs> no słabo co kurde widzę. E, a, i, i ser też tam był. I to było pyszne. No, dobra, to było. Choć ten spód tak smakował jak po prostu spaghetti bolognese. Natomiast Krzyś zamówił carbonarę. No i ta carbonara, czy ona była dobra, ta carbonara?
Była przepyszna.
Mm. Carbonara wyglądała tak, że to była, to był makaron do spaghetti, no to jak w carbonarze.
Nie, to nawet nie był makaron do spaghetti.
No ale wyglądał.
To był makaron do pomidorowej.
Do pomidor... Co ty gadasz?
No to wyglądał jak makaron do pomidorowej.
No dobra. No i obczajcie to. I to było w śmietanie.
Czy rosołu.
Czyli jeszcze, jeszcze spoko. Jeszcze spoko, no bo w Polsce no to się robi nieraz tą carbonarę w śmietanie. Ale tu się zaczynają schody. <laughs> Bo, bo zamiast boczku była kiełbasa i...
To chamsko przysmażona krakowska.
Boże, kociek! Kociek tam jest. Przepraszam, ale, ale kociek tam idzie. Oj.
Kociek. Kociek. Dobra, za późno wyostrzam. O Boże. Dobra. Przepraszam. No i dobra. <laughs> Wracając do tej carbonary. To zamiast boczku była kiełbasa i... Jak to skomentujesz?
To taka chamska krakowska przysmażona.
Chamska krakowska przysmażona, Krzyś mówi. No i dobra, ale to jeszcze nic. Uwaga, uwaga. Tam były pieczarki. Eee, nie dość, że jakby pieczarki w carbonarze, what the fuck? Co? Co? A po drugie, Krzyś po, po prostu nie lubi grzybów, nie lubi pieczarek. Co jest dziwne moim, moim zdaniem jest dziwne. Ale, ale on nie lubi po prostu. I zamówił carbonarę z myślą, że no to będzie po prostu makaron z boczkiem, y, ewentualnie ze śmietaną, bo już tam nie oczekiwaliśmy, że to będzie robione na y, żółtku i, i parmezanie.
Jak w chuj serze.
Ale w ogóle ja tam, ja, ja, ja spróbowałam od Krzysia. To jest tutaj, tutaj to jedliśmy. O tutaj. Nie wypał.
To było tak tragiczne.
Tak, nie wypał po prostu z tą carbonarą. E, uwaga, uwaga, samochód. Chodźmy gdzieś, się schowajmy. No i ten. I, i no tragedia. <laughs> Nie wypał z carbonarą. No totalnie nie wypał. Obczajcie, jak tu pięknie, moi kochani. Patrzcie. Patrzcie, tam jest jakiś kort. Ale tu już jest pięknie. A tu jest przepięknie. <laughs> Dobra. Krzyś mówi, że on chce w góry iść. No to najwyżej będziemy mogli w przyszłości coś o tym pomyśleć. Dobra, tam w dupie. <laughs> No i ten, i Krzyś y, chce on y, na góry. Góry na góry, moi drodzy. Ale, że aktualnie w te wakacje dość czasu nie mamy, bo niedługo czas szybko zleci, no. I, i do domu będzie zwijanko. Tak może w przyszłości. Może, może nawet w maju albo w kwietniu, w takie dość takie chłodniejsze dni jak będą. No, bo teraz to nie ma co. Okej. Więc teraz idziemy do tej kapliczki, podejście numer dos. I ja się odezwę, jak już tam przejdziemy, bo ja wam w ogóle nie nagrałam e, przejścia.
Ale to jest dość niebezpieczne. No teraz to ogólnie jest spoko moim zdaniem, bo nie ma takich fal, które będą obmy- obmywać kamienie. Bo tam jest ścieżka zrobiona z samych kamieni w wodzie. I one są też śliskie. Więc Krzyś prawie się pośliznął. W sumie się to się pośliznął i uznał, że zdejmuje lacze, popylacze i zdjął i na boso śmigał po tych kamieniach. No, ja nie wiem, głupol taki.
Feeling jak ta lala.
Piękny jak ta lala, po prostu głupol, kurde, że nie założył sandałów, tylko jakieś lacze popylacze, no kurde, no.
Bo tutaj w trekach powinno się iść.
No, dobra. My lecimy. Obczajcie tylko, jak to wygląda i to jest cała droga z tych kamieni. Dobra, śmigamy. Mamy tutaj pitę gyros. Ja mam y, pork gyros, a on ma chicken gyros. Dobra, jemy, jemy.
Yummy, yummy.
Mmm. Ej, dobra. Chyba lepsze niż w Hani.
Niż w Hani, no.
Mhm. A znacznie lepsze niż w Hani. Jeszcze tu ma jakąś przyprawę. Frytki mają.
Hmm.
Nieźle. Pyszna. Mm. Mhm.
Fryteczka siedzi bam. Mięso kurczak. Dobre. No pita jak pita, no. No dobra. Za dużo cebuli chyba trochę.
Tak? A jeszcze nie dotarłam do cebuli. U mnie to w ogóle nie widać tej cebuli. Śmiesznie. U ciebie to widać. O kurde, ale nawalone tej cebuli. No, u niego to bardziej nawalone niż u mnie. Także no.
Too much.
Ym... Georgioupolis ma super pity gyros. Polecamy. Ej, w ogóle na menu było napisane Gyropolis.
Serio?
No, no, no. Przecież ci pokazywałam.
A, zapomniałem.
Gyropolis. Zapraszamy. Kalimera, moi drodzy. My jesteśmy już po wyprawie w Georgioupolis. Widzieliśmy kozy, widzieliśmy barany, kury, koguty, koty. Nawet karmiliśmy koty mimsem. I się zmęczyliśmy. W sensie, nie tyle co się zmęczyliśmy w sumie, tylko po prostu się wygrzaliśmy, bo to jest tak gorąco, a ja przed chwilą widziałam, jak ty tam stałeś yy, i coś czytałeś, to ja widziałam, jak tutaj przede mną po ulicy jakiś facet biegł. Po takiej patelni yy, chłop biegał.
Podziwiam. Podziwiam całym moim serduchem, bo mi jest tak gorąco. Obstawiam, że ja się sfajczyłam totalnie na ciele mym. Wspaniałym. Tak. Tak. I teraz co? Czekamy na autobus. Uznaliśmy, że dobra, bo jeszcze byliśmy na lodzie karmelowym i Oreo. I na pi- picie gyros byliśmy, która była przekozacka. No. Tak, dokładnie. Dokładnie, moi drodzy. A teraz tutaj <clears throat> jesteśmy na przystanku i czekamy na autobus. Tak, dokładnie. Ile jeszcze, mój drogi kompanie, zostało do autobusu?
dwadzieścia pięć minut.
dwadzieścia pięć minut. dwadzieścia pięć minut w płodzie to lepsze niż dwadzieścia pięć minut na słońcu. Tak. W ogóle obczajcie, bo my jeszcze tak sobie poszliśmy po lodach, w sensie w stronę już tutaj przystanku i poszliśmy na plażę. Ja do Krzysia mówię, ej, a jakbyśmy plażą poszli do hotelu?
Dobry pomysł.
Nie, dobry pomysł. Powiedziałeś, że no, jakbyśmy mieli krem z filtrem, to byśmy poszli. Eee, I ten. I coś tam, ja mówiłam, że no, byśmy chociaż spalili pitę gyros, a on powiedział, że no prędzej to my byśmy się spalili. <laughs> Także no, tak to właśnie wyglądało. Ale byśmy doszli do hotelu. Ale pewnie by to zajęło nam z godzinę czasu. A tak, to będziemy z dziesięć minut jechać autokarem. No, dokładnie. Dobra, to my szybko czekamy w takim razie, a wy...
Będziemy czekać szybciej.
Tak, <laughs> będziemy czekać szybciej. A wy, no, oglądajcie sobie dalej. Mua.